Cześć, bohaterem dzisiejszego filmu będzie ta oto tutaj tuleja pływająca, która już jest tak zmasakrowana, że koło jest moje pochylone i będziemy ją dzisiaj wymieniać. Także zaczynamy. Najpierw odkręcimy sobie amortyzator. Nawet poszło. Dobra. Z boku mamy jeszcze jedną śrubę. Tu jeszcze musimy wahacz z góry odkręcić.
Dobra. Śruba nam wyszła. Słuchajcie, tu sobie warto zaznaczyć śrubokrętem, bo tu jest podkładka regulująca śruba, żeby później nam kąty się nie pozmieniały. Powiem wam tak, że ja już wiem, że tego nie wybiję tutaj, bo tej śruby po prostu nie, nie jestem w stanie wyciągnąć. Ta tuleja tam jest w środku zerwana. Na razie spróbujemy ją jakoś... Aha, tu jeszcze trzeba stabilizator odkręcić. Słuchajcie, tu sobie odkręciłem stabilizator od góry. Będzie łatwiej tą śrubę odkręcić. O, dobra. Puściło. Tu mam zerwaną tuleję, jak widzicie, patrzcie, o. Także ona też będzie wymieniana. Ale pierwsze wymienimy sobie tą tuleję pływającą. Tak ładnie wygląda. Totalny szrot. Oskrobiemy sobie to wszystko teraz z błota, z brudu. Patrzcie. Tuleja mało sama nie wypadła. Tej tulei tu już nie było normalnie. Jakaś masakra. Trochę sobie to szczotką oczyścimy.
Trochę sobie to odrdzewimy. O jest, myślałem, że już zabezpieczenia nie ma. Że skorodowało. A jest ta spinka. O, ładnie na bok. Może wyjdzie. Najgorzej to jest oczyścić to wszystko. Dobra. Wyleciała. Trochę odrdzewiacza. Słuchajcie, tu sobie zrobiłem taki ściągacz. Śruba czternastka. Nasadka taka duża. trzydzieści osiem. Parę podkładek. Z drugiej strony taką, jest taka tulejka. Nie wiem, czy ona wyciągna, jest alu-, ona jest aluminiowa, no ale zobaczymy. Sam jestem ciekaw, jak to nam pójdzie. Wyciąganie. Obawiam się, że tutaj to pęknie. Z aluminium. Ale jak się nie przekonamy, no to nie sprawdzimy, to się nie przekonamy. Dobra, słuchajcie, wziąłem sobie drugi klucz. Trzeba sobie obstukiwać podczas odkręcania. To powinno nam lepiej pójść.
Poszło. Szczeliło i także jak widzicie, odkręcamy i stukamy młoteczkiem. Także ściągacz, który sam zrobiłem, się, jak widzicie, przydał i nadaje. O, wyszło ładnie. Tutaj mamy resztę tulei. Patrzcie, jaka jajowata. Dobra. Słuchajcie, tak to wygląda po zdemontowaniu tulei. Tej bieżni nawet nie będę czyścił, bo jest widać czysta. To jest aluminium. Jakbym to jakoś szlifował, to mogłoby być później tuleja kolejna luźna. Tu mamy nową tuleję pływającą. Nasadka czterdzieści sześć. I zaczynamy. Gniazdo możemy takim posmarować smarem. Jest to smar do bram. Tą nasadkę trzydzieści osiem odstawimy. Może damy kamerę z tej strony. Będzie lepiej widać. Najważniejsze to, żeby równomiernie tą teraz tuleję wkręcać.
Przy dokręcaniu czuć opór, dlatego trzeba postukać później, żeby tuleja ładnie, równomiernie wchodziła. Tuleja już ładnie nam weszła. Także ściągacz domowej roboty spełnił zadanie. Tak to wygląda z tej strony. To będzie teraz problem włożyć. Zobaczymy. A może nie będzie nawet. O, wchodzi. Dobra. Trzeba sobie to podociskać dobrze, żeby nie wyskoczyło. Lepiej młoteczkiem. Podobijać jeszcze. Dobra. Także widzicie, nie jest jakieś to skomplikowane. Dobra, skręcamy teraz już wszystko to z powrotem. Mamy skręcone. Teraz skręcamy wahacz. Nie dokręcamy do końca, wahacz skręcimy, gdzie auto opuszczamy na kołach. Teraz musimy skręcić wahacz z tuleją.
No. Dobra. Śruba przeszła. Teraz skręcimy sobie stabilizator. Słuchajcie, żeby go skręcić, najlepiej sobie podnieść jeszcze drugą stronę samochodu. Wtedy bez problemu on jest luźny, wtedy, jak widzicie, i sobie można go bez problemu skręcić. A będzie auto opusz- opuszczone na tej stronie, no to będzie nam sprężynował. Dlatego jak skręcacie sobie stabilizator, najlepiej auto podnieść do góry z dwóch stron. Stabilizator skręcony. Możemy sobie opuścić samochód. Teraz sobie zamontujemy amortyzator. Najlepiej w tym celu sobie podlewarować wahacz. O! Amortyzator wtedy fajnie wchodzi. Dobra. Amortyzator skręcony. Opuścimy sobie samochód na koła i podokręcamy wahacze. Dobra, auto opuszczone. Podokręcamy sobie wahacze.
Okej. Wahacz dokręcony. Na tym by był koniec. Także wszystko już zostało skręcone. Tak wygląda tuleja. Wyjdziemy sobie z kanału, pokażę wam, jak stoi koło ładnie. A tak wygląda koło. Wcześniej było górą wpadnięte do środka. Teraz stoi prosto. Także wymiana zakończona sukcesem. A tak wygląda to, co zostało z tulei. W kolejnym odcinku zobaczycie wymianę tulei w wahaczu. Bo jest ukręcona. Tuleję już kupiłem. Także zapraszam na kolejne moje filmy. Cześć!